Dobra, cześć, witam w kolejnym odcinku na tym kanale i dzisiaj będziemy sobie grać w Robloxa i ze mną jest... Tak. Kurde, no ten Gracja do mnie pewnie. Kurde. Czekajcie, czekajcie. Gracja Deo. Dowiedz. Ale mi sprawi tym dowiedz. Ale on mnie zablokował. Boże. Dobra, przepraszam was. Nie, lepiej nie. Dobra. Przepraszam was, widzowie, za drobne problemy techniczne, ale budujemy mapkę sobie na Piggy z Filipem. Ogólnie wam teraz pokażę, ile już zbudowaliśmy. Nie zwracajcie na to uwagi. Mhm. Jeszcze tylko tam coś wyjścia trzeba zrobić, jakiś las czy coś. I no. Jeszcze kuchnię trzeba zrobić. No to tak, zacznijmy sobie tego. Dobra, no to pójdziemy sobie najpierw na kuchnię. No i to jest taka kuchnia. Proszę bardzo. No proszę bardzo, dobrze. Tutaj ogólnie będzie spawn. Tak, tutaj będzie spawn. <laughs> Za chwilę pokażę. Tutaj jest taki kibel, czyli toaleta. <laughs> Są cztery kible, bo no po prostu jest pięć postaci, ale jedna postać będzie korzystać z kibla drugiej osoby. No właśnie. No tak. No i tak. Tutaj już wam pokażę te pokoje. To są pokoje ogólnie różnych postaci z Piggy. Bunny, Pony, Zizi, George i Doggy.
Tak, to jest Bunny, tutaj ogólnie ma takie łóżko, szafę i no, a to jabłko jest prezencikiem od George'a, jeżeli nie wiedzieliście. No tak, dla George'a. Tutaj jest pokój Zizi, który ja sama robiłam. Tutaj jest, no już nie przeszkadzaj Filip, tutaj jest Zizi i tutaj jest Pony. Oni sobie ogólnie rozmawiają, jeżeli nie wiedzieliście. No i tak, tutaj ogólnie jest prezent dla Zizi od Poniego, a tutaj jest prezent od Poniego dla Zizi. Co? Już nie A nie, dobrze mówię. Dobra. No i tak. Idziemy do następnego pokoju. Tutaj nie pytajcie się, czemu tutaj jest coś takiego dziwnego, ale to po prostu Filip budował. No i tak. Tutaj jest pokój George'a. Nie pytajcie się też, czemu tutaj Filip stoi i no nic nie robi, ale po prostu on lata i jakby tego nie widzicie. I no. No i tak. Tutaj jest taka szafeczka, tam są dwa dynamity. Nie pytajcie się czemu po prostu. A tutaj jest takie zbiorowisko jakby i no. I tutaj jest jakby taka narada cały czas, tak? Tutaj jest łóżko George'a, tutaj są owocki i no. Idziemy do następnego pokoju. Jeszcze tutaj trzeba drzwi zrobić, ale no. Tutaj jest pokój Poniego. Tutaj on ma takie łóżko. Znowu robiłam ten pokój. Tutaj ma takie biurko, tam ma jakieś kwiatki. Tutaj się respawnują gracze, ale będą w innym pokoju się respawnować gracze. Tutaj są po prostu piłeczki, tak? I tutaj jest szafa i tutaj są te skrzynki. Dobra, polecimy sobie. Tutaj jest pokój Dogiego. Tutaj w razie co Dogi ten wybiera sobie ubranie na dziś. Szuka w szafie po prostu, jakby ktoś nie wiedział. No i tak, tutaj mamy łóżko. Tak, tutaj mam takie łóżko. Znowu budowałam ten pokój. Tutaj mamy biurko, tam mamy szafki, tutaj mamy skrzynki, tutaj mamy jakieś rzeczy różne i tutaj mamy od razu wyjście. Tam za wyjściem będziemy różne rzeczy robić jeszcze. Tutaj mamy piłeczki. Znowu tutaj mamy skrzyneczki, no i kolejną szafę. No i tak.
To są ogólnie wszystkie rzeczy, które zaplanowaliśmy, a zapomniałam jeszcze wam pokazać jednego pokoju. Tutaj jest taki jeszcze jeden pokój. Tyk. I no. Mam nadzieję, że wam się ogólnie tutaj podoba wszystko i ogólnie wyślę to wszystkim na Discorda. Ogólnie tak, u Fireouta, ale może też u tego juniorskiego, co ci kopiuje ten pomysł na filmy. <laughs> No i tak. No i sobie poczekamy. Ogólnie tutaj jeszcze zobaczymy, co tam Filip robi w tej kuchni. O! Fajnie, że dałeś te śmietniczki, bo one są fajne. Wiem, właśnie widzę. Mhm. Jeżeli nie słyszycie Filipa, no to przepraszam bardzo, ale no. Podgłośnijcie sobie po prostu tam, co macie w telefonie czy coś. I będziecie słyszeć Filipa. No i dobra. Ogólnie, czemu to Filip zbudował? Ogólnie Filip próbował tutaj zrobić takiego misia. Jakby to miała być jakby maskotka Peppy. Maskotka Peppy, bo George jakby za nią strasznie tęskni i tęskni za swoją rodziną, tak? Więc no. To miało takie być, jeszcze chcieliśmy dinozaura, ale nie ma takich niestety rzeczy, nie? No i no. Co mam jeszcze <laughs> powiedzieć? No raczej wam już nic takiego nie powiem, bo tutaj ogólnie już wam wszystko pokazałam i no. Nie ma tu nic już takiego ciekawego. Jeszcze zobaczymy sobie już tą kuchnię. O, ale ładna. Dobra. A ogólnie, jeżeli nie wiecie, to są jakby takie niewidzialne bloki. Na razie one są widzialne, ale no. W grze już nie będą tak. Czemu postawiłeś lodówkę na dachu?
<laughs> Dobra. A, i ogólnie tutaj na dachu się respawnuje Piggy. Dlaczego na dachu? Bo ponieważ jakby na dachu chcemy zrobić takie barierki, żeby Piggy nie mogła zejść po prostu z tego dachu i nam nie przeszkadzać w grze. Tak, potem się to zmieni, bo no. Tak. No bo na razie budujemy ją, ale niedługo będziemy ją testować, jak już zbudujemy wszystko. A i gdzieś będziemy się respawnować? Ogólnie będziemy się respawnować tutaj, w tym miejscu. Proszę bardzo. Tutaj będziemy musieli sobie wziąć na start młoteczek. I będziemy musieli sobie wziąć czerwony kluczyk. Potem co dalej? Boże, przepraszam. Tak, pójdę. No i tak. Wiem, wiem, wiem. Będziemy musieli jeszcze zrobić tutaj różne testy, bo nie wiemy, czy chcemy jeszcze puszczać graczy na tą gierkę. Chociaż w sumie już będziemy mogli ją wpuścić graczy, ale jeszcze nie wiadomo. Jakby musimy wszystko przetestować, tak? No tak. No znaczy przejść się na pewno da, ale no. Co stawiać? A no tak, już widzę. No i tak ogólnie. Ym, ym, ogólnie też zostały nowe skiny dodane chyba dzisiaj o 6 rano. Ym, wczoraj, tak? A ja oglądałam u Fireouta. A ja właśnie ten, subskrybuję Minituna. Wy też subskrybujecie Minituna? Napiszcie w komentarzu. Znaczy, jakby to jest troszkę taka transmisja na żywo, ale nie do końca, bo to jest jakby premiera filmu, tak? Ale macie jakby taki czacik jak na live'ie.
No nie, jeszcze nie wrzuciłam tego odcinka. Nagrywam normalnie po prostu. No i może... A napiszcie znaczy napiszcie sobie na czacie, czy mam robić live'y. Bo na razie robię takie live'y na tam Discordzie, ale napiszcie właśnie, bo mogę robić też takie live'y. <laughs> No dobra, mam nadzieję, że ktoś chociaż to obejrzy, bo naprawdę pracowaliśmy nad tym po prostu projektem nawet kilka godzin. Naprawdę strasznie długo to robiliśmy, chyba tak z 3 godziny nawet. W pokoju Dogiego. Okej. Kliknij dwa razy spację. Nie widzę cię. Nie widzę. O, dobra, widzę. No to ustaw się tak ładnie. Kończymy odcineczek. No ale nie zdążymy już. Chyba że na szybko. No to dobra, dajemy traitora. Dobra. To jest tak, trzeba wziąć tak. Ogólnie to będzie tak, pięknie. Tyk, otwieramy sobie tak. No kurde, już nie zdążymy tutaj wszystkiego zrobić. <laughs> Co? Ej, a jak my to przejdziemy? Teraz bez tego młotka? Ja mam tylko ten. Co? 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 Aha. No dobra, no to kończymy już odcineczek. Mam nadzieję, że Wam się podobało to oprowadzenie tej mapki. No i widzimy się w kolejnych odcinkach. Pa, pa!